Raczej chyba nie mamy, znaczy wiadomo, to sztuka dla sztuki, nie? I tak dalej, że można by to było zrobić, ale nie mamy raczej w zamyśle, mówiąc nie mamy, mam na myśli oczywiście naukowców pracujących nad tym, stworzenia, wiesz, takiego replikanta, jak mieliśmy ich w filmach z cyklu Blade Runner. Totalnie sztuczny organizm, sztucznie zaprojektowane komórki i tak dalej. No to nie jest póki co naszym celem. Raczej chodzi właśnie o wyspecjalizowane nanomaszyny, które są w stanie robić różne rzeczy. Co więcej, niektóre wirusy mogą służyć nam, istniejące już teraz, za takie nanomaszyny. I są koncepcje, które wykorzystują wirusy do tego, żeby na przykład cięły one w komórkach jakichś bakterii, bo najczęściej bakterie się do tego wykorzystuje, D N A takiej komórki.
Mhm.
Wdrukowywały tam swój fragment D N A i replikowały się dalej w takiej komórce, ale już z tymi konkretnymi nowymi elementami i właściwościami.
Właściwościami.
I potem te wirusy mogą robić różne rzeczy. I wykorzystujesz de facto wirusa, takiego gdzieś tam pewnie przeprojektowanego troszeczkę, do tego, żeby był de facto taką nanomaszyną, z której potem możesz skorzystać. Więc mamy już platformę, na której można to budować, nie? Ale nie tworzymy, nie staramy się stworzyć z tego w pełni działających organów, a potem, wiesz, sztucznego człowieka, nie? Jakby to nie jest celem, przynajmniej na razie.
No ale, ale, ale mimo wszystko, bo to są też, też pewne etapy, no bo oczywiście w momencie, gdy my coś jakby staramy się projektować, to możemy albo metodą y, szukania samoistnych, takich naturalnych zmian, y, tworzyć nowe, nowe odmiany, tak, nie wiem, kwiatków, czy tam tych tam różnych tych tam czegoś do jedzenia w ogródku.
Mhm. Orzechów.
Niedawno widziałem taki, taki bardzo fajny program, gdzie człowiek, który jest hodowcą węży, on krzyżował te węże w jakiś taki sposób, żeby uzyskać jakieś takie wzory tych pytonów, które powodują, że są one wyjątkowe i, i, i kosmiczne pytony, tak, <laughs> kosmiczne pytongi.
Mhm. Mhm. Kosmiczne. Tak, to już widzowie Astrofazy znają.
Natomiast Natomiast, natomiast jest też ta możliwość, o której wspominałeś, czyli tej, tych manipulacji genetycznych po to, żeby uzyskać jakieś konkretne właściwości.
Mhm.
Na przykład tutaj taką konkretną właściwością dosyć, dosyć no chyba pożądaną swego czasu było to, że w jakimś zbożu, nie wiem czy to soja była, czy coś takiego, uzyskano właściwość, dzięki której Ten, ta roślina była odporna, nie poddawała się działaniu substancji takich, które wnikają tam i zabijają tak roślinę, tam wnikają do samego korzenia, czy przez korzeń do rośliny i powodują, że obumierają wszystkie komórki.
Mhm.
I dzięki temu można było jakimś środkiem chwastobójczym, bardzo takim trującym, pryskać w sposób, nie wiem, dowolny i wszystko umierało, a ta roślina żyła. Ale to jest taki, wiesz, to jest taki przykład ekstremalny, o którym może, może niektórzy tutaj z, z widzów słyszeli. Natomiast te manipulacje genetyczne, one no, mają miejsce. One sprawiają, że wprowadzając zmiany do jakichś, no powiedzmy, roślin, że my jednocześnie tworzymy te rośliny użytecznymi w jakichś konkretnych zadaniach, które, na, które przed nimi stawiamy.
Mhm.
I ja y, tylko słyszałem, nie wiem na ile to jest realizowane, czy to były tylko projekty badawcze, czy może jest to gdzieś w życiu stosowane, że y, takie uwitaminowienie roślin stosowano, czyli, czyli rośliny rosły w takiej odmianie, tak, genetycznie zmodyfikowanej, żeby być, żeby posiadać w sobie więcej przyswajalnych witamin.
Mhm. No, no tak, tylko to już są jakieś tam manipulacje genetyczne, nie?
Też jakieś... No tak, tak, ale to, to, to są te, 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 to o czym mówiłeś, to jest to krojenie D N A, wstawianie jakichś tam, czy wycinanie jakiejś właściwości, wstawianie jakiegoś tam kawałka genotypu innego, nawet nie roślinnego, tylko zwierzęcego na przykład, no, po to, żeby roślina była odporna bardziej na mróz, na, na, na suchość.
A. Mhm. Mhm. Ale zobacz, jak to jest bardzo po... Zobacz, jak to jest bardzo potrzebne w przypadku różnych terapii genowych, też w skali nano przecież przeprowadzanych, jeżeli chcemy je zastosować do dorosłego organizmu, bo wiesz, nie tak dużym problemem jest zrobienie jakiejś terapii genowej na, wiesz, embrionie jakimś, do, który dopiero tak.
Tak.
się rozrasta i widzisz, że tam są jakieś błędy, które można ewentualnie poprawić i w przyszłości pewnie takie, zresztą Gattaca był taki świetny film, Szok przyszłości, który o tym dokładnie mówił, o społeczeństwie, gdzie pojawiła się w pewnym momencie możliwość edycji swoich własnych dzieci i ludzie zaczęli z tego korzystać, no i potem te edytowane, poprawiane genetycznie osobniki no miały dużo lepiej w życiu niż te, które były losowo, że tak powiem, nie?
Mhm. Tak. Mhm. Mhm.
Bo nie miały wad różnych chorób i tak dalej. Ale żeby to przeprowadzić, potrzebujesz właśnie dokładnie nanotechnologii, nie? I w momencie, kiedy, znaczy inaczej, jeżeli chcesz to przeprowadzić na starszym osobniku, bo musisz zadziałać na wszystkie komórki de facto w ciele, nie?
Ale wiesz, są te terapie hormonalne tak zwane. To, to, no to są hormony, tylko że one, no a właśnie, jak one są pozyskiwane?
No ale to hormony, no to jest co innego. W sensie?
W jaki sposób? Czy są pozyskiwane? No bo, no bo hormony, no to są też molekuły, to są też substancje mniej lub bardziej skomplikowane, które są wytwarzane przez nasze, przez nasze no, gruczoły, tak, jakieś or, części naszych organizmów.
Może być tak gruczoły, no. Mhm. Powiem szczerze, że nie mam pojęcia. Bo wiem, że niektóre substancje przez bakterie są wytwarzane i to też jest taka no trochę nanotechnologia, jakby nie patrzeć, nie?
Tak. No oczywiście, no, no, penicylina jest substancją też wytwarzaną, wytwarzaną przez pewne grzyby, które rosną na przykład na pajęczynach, tak, bo pajęczyna jest idealną pożywką.
Mhm.
To dlatego dawniej zbierano pajęczyny, karmiono je troszeczkę cukrem z chleba, tak, i ugniatano to po to, żeby, żeby rany się lepiej goiły, nie zdając sobie sprawy, że tam jest coś, co stało się pierwszym, po wyekstrahowaniu pierwszym antybiotykiem, tak, czyli substancją bakteriobójczą.
Mhm. Mhm.
I jesteśmy w stanie to dzisiaj hodować, jesteśmy w stanie to, to wytwarzać, tak, bez najmniejszego problemu, jesteśmy w stanie wytwarzać mnóstwo rzeczy. Przecież te witaminy, o których tutaj przed chwilą wspomniałem, znaczna część witamin jest tworzona chemicznie, to nie są pozyskiwane gdzieś tam.
Mhm. Ale to widzisz, gładko przeszliśmy do medycyny i nanotechnologii i w sumie jakby tutaj mam wrażenie, że jest bardzo dużo takich nadziei, nie? Na różnego rodzaju terapie, na właśnie... O, widzę, że masz te urządzenia mechaniczne nano, te też stworzone.
No, no tak, to tak, tak, tutaj trochę sobie też notatek porobiłem, ale
E, masz mnóstwo, wiesz, takich nadziei właśnie pokładanych w nanotechnologii, jeżeli chodzi o leczenie nowotworów, na przykład niszczenie komórek rakowych z zachowaniem komórek zdrowych dookoła, więc to byłoby świetne, gdybyśmy mieli armię żołnierzy w mikroskali, które po prostu niszczyłyby taką, taką komórkę.
no tak.
Wiesz, docieranie z lekiem do konkretnego miejsca, no bo niektóre leki są bardzo toksyczne i zalewając organizm takimi lekami jak na przykład chemia, też ponownie tutaj nowotwory, no uszkadzamy bardzo dużo, nie? Jest wyniszczająca taka terapia. Gdybyśmy mogli ją wcelować konkretnie w takie komórki rakowe, no to super, w ogóle wiesz, brałbyś chemię i nie, nie do końca nawet to poczuł.
No tak.
E, czy właśnie chociażby edycja genów już w dorosłych komórkach gdzieś tam, żeby naprawić jakieś nagromadzone błędy. To wszystko jest piękne, natomiast jest pewien problem. Nie wiem, czy słyszałeś o tym, natknąłeś się na to.
Hmm.
Bo musielibyśmy wprowadzić coś do organizmu i teraz mamy problem, bo są gdzieś tam robione testy nad takimi nanitami. Próbuje się wytworzyć takie maszyny, które coś tam robią. Tu masz właśnie takiego e, urządzenia przykład, które działa sobie na zasadzie po prostu chemii.
Tak. Prze, prze, przełącznik molekularny.
Ale to są mikro... Tak, ale to są mikro, wiesz, yy, cząsteczki. I okazuje się, że one wcale nie są obojętne dla naszych organizmów.
No oczywiście.
I to jest piękne i romantyczne, jak sobie właśnie w dziełach science fiction w tej warstwie pop pomyślimy o tym. Po prostu wstrzyknijmy sobie, czy wciągnijmy do płuc jakieś takie właśnie nanity, a one zrobią robotę. Tylko okazuje się, że przy tych nano wielkościach zaczyna dochodzić do mnóstwa zapaleń na przykład, nie? I Nanity są w stanie zniszczyć płuca kompletnie chociażby. Bo były takie testy gdzieś tam robione, że niezbyt dobrze przyjmują płuca właśnie ssaków tego typu rozwiązania. No i mamy problem, no bo co, jak wprowadzić coś takiego do organizmu, żeby przy okazji naprawiania jakichś elementów nie zniszczyć czegoś innego, nie? Niektóre nanity na przykład świetnie działają, ale są z kadmu zrobione, bo tylko kadm ma takie właściwości, które są potrzebne naukowcom do tego, żeby robiły, co mają robić.
No właśnie, skład, skład tego, skład jest tutaj tak bardzo ważny i
Toksyczna rzecz, nie? Ale wiesz, to jest skład, to jest jedno, bo, bo zobacz, zobacz, jak wielopoziomowy jest to problem dla, do rozwiązania dla inżynierów, bo z jednej strony masz skład, to jest jakby absolutne, to musi być obojętne dla organizmu, a z drugiej strony masz strukturę, która przy takiej mikroskali, sama z faktu tego, że jest tak mała, zaczyna negatywnie oddziaływać na organizm. Więc może się okazać, że nigdy nie będziemy w stanie pójść w taką nanotechnologię z science fiction, która będzie krążyła w naszych organizmach, bo okaże się, że poniżej jakiegoś tam progu sam fakt tego, że to jest tak małe, zaczyna reagować z naszym organizmem w sposób niepożądany.
yy, dlatego, dlatego dzisiaj medycyna yy, i, i, i te kwestie nano, jak popatrzymy, one y, ograniczają się do spraw y, czysto materiałowych.
Mhm.
Natomiast jeśli mówimy już o takich maszynach, to raczej chyba już nie, nie mówi się o takich nanomaszynach, takich tym celowaniu technologią taką sztuczną, taką ewidentnie nie wiem, mechaniczną w takie czy inne ogniska chorobowe.
Mhm.
Raczej wykorzystywane są już istniejące, delikatnie modyfikowane, specjalnie powielane z jakimiś defektami albo dodatkami organizmy, bo one jednak troszeczkę gładziej wnikają w nasze, w nasze organizmy, są w stanie się namnażać, są w stanie, jeżeli nadamy im odpowiednie właściwości, odszukać.
Mhm. Mhm. Mhm.
Odszukać znowu w, w cudzysłowie, ale, ale no tak, tak to rzeczywiście jest, odszukać i zaatakować, tak jak białe krwinki, ich rolą jest odszukanie i zaatakowanie tego, co jest złe w krwi. Tak?
No i teraz zobacz, znowu zahaczamy o to, że nie mamy tu do czynienia z faktycznie poszukiwaczami, którzy świadomie gdzieś tam sobie celują.
Nie, nie, to jest...
Jedyne, co możemy zrobić, to zalać organizm odpowiednią liczbą takich właśnie urządzeń, nie?
Tak, tak, no niestety tak.
Tak samo jak białe krwinki. To dlatego, jeżeli mamy ich za mało, to mamy problem, bo po prostu nie są w stanie przeczesać pustyni, jak to z kosmicznych jaj zacytuję.
Mhm. Tak, tak, bo one, to, tak, tak, bo one, one nieustannie w tej krwi szukają wrogów i tych wrogów, yy, tak, tak.
O to chodzi. Tak. No w całym organizmie. Więc, więc wiesz, więc to jest ten problem, nie? I nagle się okazuje, że że niekoniecznie będziemy w stanie to zrobić.
Natomiast, natomiast te wszystkie rzeczy, żeby znowu przejść może gładko do innego tematu, te wszystkie kwestie takie maszynowe, one są już absolutnie obecne, ale nie aż w tak małej skali, w skali takiej tam kilkuatomowej, aczkolwiek być może to też będzie do tego, do tego zbiegało i te niebezpieczeństwa, o których w dodatkowym odcinku sobie też poopowiadamy, one też bardziej chyba są i będą związane z miniaturyzacją i z takim nie do końca celowym zabiegiem, dlatego że no, biotechnologie będą tym, czym my będziemy jakby próbowali naprawiać i działać na bioorganizmy.
Mhm. Mhm. Mhm.
I będziemy bardziej wykorzystywać to, o czym wspominałeś, czyli te wirusy. Wirusy nie są jakby, ja nie wiem, czy one są żywe, czy nie. No, takie, no takie nie wiadomo, czy są żywe, czy nie.
No właśnie ciężko stwierdzić, nie?
Natomiast my te wirusy, jako że są proste, jesteśmy w stanie łatwiej nimi manipulować. Zresztą z tymi manipulacjami to różnie bywa i historia najnowsza nas uczy, że prawdopodobnie jakieś manipulacje niekoniecznie są fajne, tak?
Ale zobacz, to, to weźmy, bo wspomniałeś o wirusach, to jest przecież świetny przykład.
Natomiast, nat, natomiast,
To są takie nanomaszyny, takie nanity dosłownie.
no tak, no tak.
To jest właśnie to i, i ten rozmiar, wszystko się zgadza, nie? I teraz popatrz, one mają pewne zadania. To też nie jest tak, że wirus to jest taki aha, ha, ha, chce teraz zniszczyć organizm człowieka.
Nie, on,
Jego nadrzędną funkcją jest replikacja. To jest jakby wszystko, co on ma robić, nie?
no to wirus to jest taki zombie, który krzyczy tylko mózg, mózg.
No właśnie nawet nic nie krzyczy, nie? On po prostu on się replikuje i to jest, to jest wszystko.
Znaczy, oj, w cudzysłowie krzyczy, no.
To jest, i to jest wszystko. I teraz zobacz. I ten sposób, w który on to robi, nagle okazuje się, że trafiając na podatny grunt, czyli na przykład naszą komórkę, sprawia, że okej, robi swoją robotę, ale przy okazji niszczy komórkę, nie?
Ale tak,
Niszczy tego, to środowisko, w którym się znajduje.
no, no, no to, to, no i o to chodzi właśnie. I, i o to, i o to chodzi.
No i mamy problem, problem nanotechnologii.
I teraz weźmy specjalnego wirusa, który będzie niszczył akurat komórki, które się na, na prostacie tam, nie wiem, na, na tak, będzie się na nich replikował i ostatecznie się tak będzie tam rozmnażał, że zniszczy te wszystkie komórki y, złe.
No ale na nich się będzie replikował. Dokładnie. I teraz zobacz, jak prosto jest tutaj popełnić błąd, nie?
Natomiast, natomiast niebezpieczeństwo jest takie, że dochodzi do tego jeszcze ten aspekt samoczynnej, yy, samoczynnych zmian, które też zachodzą.
Mhm.
Że nieustannie pod wpływem od chociażby promieniowania yy, jonizującego dokonywane są, yy, czy, czy dokonują się pewne, pewne zmiany, nazywane mutacjami.
Mhm.
No i może nagle część tych wirusów albo jeden zmienić się i zamiast wyżreć na tej prostacie te komórki, do których wyżarcia został stworzony przez ludzi, to nagle on wyżre całą prostatę.
Na przykład.
Gdzie ta prostata jest? To pokaż, gdzie jest prostata, żeby wszyscy wiedzieli.
Albo zrobi drugą. Nie mogę, nie mogę, bo nas zdejmą.
<laughs> No, no, co trzeba zdjąć, żeby pokazać prostatę?
<laughs> Trochę trzeba.
<laughs> Dobrze, zostawmy tą biedną prostatę.
Po, powłoki mięśniowe nawet.
Powłoki mięśniowe trzeba zdjąć. Okej. To, to nie byłoby miłe. Natomiast te, to, co my sobie wyobrażamy jako nanotechnologiczne maszyny, to już działa, ale w skali no takich powiedzmy dziesiątek, setek nano.
Mikromaszyn.
Takich mikromaszyn, z którymi mamy na co dzień praktycznie do czynienia, z które są, które są no to w skali może pojedynczych, pojedynczych mikrometrów, no to tysiące nanometrów, tak? I są poupychane chociażby no, w naszych telefonach. Zaraz, zaraz troszeczkę o nich może powiem więcej i o pewnych przemianach, które też mają miejsce, bo niedawno okazało się, że już pojawiły się pierwsze procesory optyczne.
Mhm.
I to o tym, o tym zaraz powiem, ale tak, o fotonice i o, i o tych ławach optycznych, które jakby mikroławach optycznych, o tym wszystkim, co, co jest dzisiaj taką domeną technologii informatycznych też.
Fotonika.
I skąd się to wzięło, to, to za moment, bo jeszcze mi się przypomniał jeden taki e, nanostwór, taki jak ten, ten kine, kine, kinezyna, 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 kinezyna.
Mhm. Kinezyna.
Tak jak ta kine...
Zyna.
<laughs> Okay. W każdym razie jest to, to są bakteriofagi, które wyglądają jak taki lądownik z taką głową, taki, który...
Tak. Dosłownie jak orzeł, nie?
Tak, jak ten, który na Księżycu wylądował. Fenomenalnie to wygląda i to są takie właśnie, to są takie chyba organizmy pośrednie między wirusem, a to są, to są wirusy, ale one są jakieś takie bardzo szczególne.
Nie, to chyba wirusy są. Znaczy, no one są fajne pod tym względem, że ich domeną są bakterie, atakują bakterie i na przykład y, mamy problem z antybiotykami, wspominałeś penicylinę.
Tak. Mhm.
I problem jest taki, że kończy, zaczynają nam się kończyć antybiotyki. Ostatnio chyba jakiś tam się udało znowu wymyślić, bo się bakterie, tak, bakterie się oporne się, oporne się robią, oporne, nieodporne, bo to często ludzie mylą, na antybiotyki.
Ale to się wiąże, to się wiąże z odpornością naszą. Tak.
No i prost, problem jest taki, że nie ma co podawać i czasami się takie superbakcyle pojawiają, które no, toczą organizm, a my nie mamy czym walczyć, więc taka bak...
Antybiotykooporność. Coraz, coraz częściej te, te, te całościowe zapalenie organizmu bakteryjne to się jakoś sepsa, tak?
Tak, tak, więc wiesz, więc nie masz czego leczyć, no jest problem.
To jest straszne.
Jak organizm sam tego w jakiś sposób nie zwalczy, no to jest mogiła.
Tak.
Ale właśnie przyszłość prawdopodobnie leży w takiej bakteriofagoterapii, czyli wysyłasz de facto wirusy, które są w stanie zniszczyć, zaprojektowane odpowiednio, które są w stanie zniszczyć ten konkretny rodzaj komórki bakteryjnej i w ten sposób sobie radzić jakby.
Bak- bakteriofagot.
Tak, dokładnie. Robimy nową, wiesz, nową broń przeciwko bakterii, która jest oporna na jakiś antybiotyk.
Żeby nie było, to jest bakteria grająca na fagocie, nie? A nie taki fagot slangowy.
Muzy- z muzyki tej klasycznej.
<laughs> Z muzyki, tak, z muzyki klasycznej i ona powoduje, że
Przepraszam bardzo, jest koncert, ale ja muszę wyjść, bo muszę załatwić jakąś bakterię, nie?
tak, fagotem <laughs> i nią tłucze.
<laughs> Dokładnie.
Okej, no nie, to...